Witaj, bogini. Przyjmij każdy nowy dzień z uśmiechem, świadoma swojej niezwykłej kobiecej energii, która jest źródłem mocy i piękna. Jesteś kobietą, która każdego dnia wybiera pozytywne nastawienie, która otwiera się na bogactwo i obfitość życia, celebrując swoją wewnętrzną siłę i zdolność do przebaczania. Daj sobie przestrzeń na akceptację wszystkich emocji, które przez ciebie płyną. Przypomnij sobie, że masz prawo wyrażać każdą z nich. Wiedz, że jesteś bezpieczna, codziennie otoczona opieką Wszechświata, który wspiera cię na każdym kroku. Możesz powtarzać te afirmacje w myślach lub na głos, nadając im siłę twojej wiary i przekonania o twojej niezrównanej mocy. Pozwól tym pełnym miłości słowom stać się częścią ciebie. Każdy dzień zaczynam z pozytywnym nastawieniem, wierząc, że wszystko działa na moją korzyść. Naturalnie przyciągam bogactwo i obfitość. Wdzięczność wypełnia moje serce każdego dnia. Jestem szczęśliwa i raduję się z każdej chwili. Wszechświat wspiera mnie na każdym kroku mojej drogi. Jestem mistrzynią przebaczania i odpuszczania tego, co mi już nie służy. Czuję się bezpieczna i zaopiekowana przez Wszechświat. Mam moc, aby wziąć odpowiedzialność za to, kim jestem tu i teraz. Akceptuję wszystkie moje emocje i uczucia, które do mnie przychodzą. Mam pełne prawo do wyrażania wszystkich moich emocji i uczuć. Jestem wystarczająca we wszystkim, co robię. Dbam o siebie w każdym aspekcie życia. Kocham siebie całym moim sercem.
Każdego dnia świadomie wybieram myśli, które wzmacniają moją kobiecą energię. Moja zdolność do przyjmowania i tworzenia piękna jest nieograniczona. Kobieca energia wypełnia mnie poczuciem bezpieczeństwa i wolności. Jestem wolna w wyrażaniu siebie i swoich potrzeb. Moje życie to odzwierciedlenie miłości, którą czuję do siebie. Moje serce jest otwarte na otrzymywanie wszystkiego, co najlepsze. Moje myśli i moje działania są w harmonii z moimi najgłębszymi pragnieniami. Uczucia, które przeżywam, są drogą do głębszego zrozumienia siebie. Każdy dzień jest okazją do świętowania mojej unikalnej ścieżki. Jestem wdzięczna za każdą możliwość wzrostu i uczenia się. Moja przeszłość jest skarbnicą mądrości, a przyszłość pełna możliwości. Ufam procesowi życia i otwieram się na jego magię. Przyciągam ludzi i sytuacje, które wspierają mój dobrostan i rozwój. Rozwijam w sobie delikatność, która jest źródłem mojej mocy. Jestem wdzięczna za moją zdolność do kochania i bycia kochaną. Moje życie jest pełne radości, którą chętnie się dzielę. Z łatwością wyrażam swoją prawdę i stoję mocno na ziemi.
Każdy wybór, którego dokonuję, jest odzwierciedleniem mojej wartości. Jestem silna swoją wrażliwością i intuicją. Moje serce jest przestrzenią na nowe pomysły, marzenia i plany. Moje życie jest ciągłą podróżą ku lepszemu ja. Jestem odważna w dążeniu do spełnienia i szczęścia. Rozpoznaję i celebruję moją wewnętrzną moc każdego dnia. Moja obecność na świecie jest darem, który cenię i szanuję. Każde doświadczenie w moim życiu przynosi cenną lekcję. Jestem twórczynią mojego życia. Kształtuję je z miłością i mądrością. Odważnie podążam za głosem mojego serca, który nigdy mnie nie zawodzi. Jestem pełna wdzięczności za każdą chwilę mojego życia. Jestem spokojna, wiedząc, że wszystko, co do mnie przychodzi, ma swoje głębsze znaczenie. Moje życie jest dziełem sztuki, które tworzę z pasją i zaangażowaniem. Otwieram się na nowe doświadczenia, które wzbogacają moje życie. Moje życie jest pełne barw, które samodzielnie wybieram. Cieszę się każdym nowym dniem, widząc w nim nieskończone możliwości. Każda chwila jest dla mnie cennym darem, który przyjmuję z wdzięcznością. Jestem wolna od przeszłości i z radością patrzę w przyszłość.
Niech te afirmacje staną się Twoim przewodnikiem, przypominając Ci o sile, którą nosisz w sobie. Pamiętaj, bogini, że każde przebaczenie, każde odpuszczenie, każda chwila wdzięczności otwiera przed Tobą nowe drzwi do życia pełnego spokoju, miłości i pełnej akceptacji. Żyj każdym dniem świadomie i z miłością do siebie, wiedząc, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Celebruj swoją kobiecą energię, która jest Twoim